Cześć, witajcie z tej strony MisteRiocks, a to jest kolejny odcinek Minecrafta sezonu drugiego. I tak, jak już widzicie, e, skrzynka z żelazna już zniknęła. Została tylko ta ze szkła, to, to jeszcze zostało, ale to za niedługo już zniknie. E, gdyż już powoli magazyn już jest ukończony. Oczywiście będzie tam trochę szerszy. Po prostu będę go poszerzał w razie potrzeb. Gdy już mi tutaj miejsca w skrzynkach zabraknie, no to poszerzamy. I jeszcze podłoga tylko nieskończona, ale właśnie chyba podłogę zrobię właśnie z tych półpłytek, albo też, albo też, yy, no, albo też z tego właśnie, nie wiem do końca, się zastanowię i już zrobię poza nagraniem. Ale tak, dzisiaj chciałem zrobić, tak jak tu widzicie, mamy złoto, czyli akurat złoto tak nie chciałem zrobić. To sobie tutaj odłożymy na momencik. Niepotrzebne itemki również posegregujemy. I dobra. I tak, i miałem w planach zrobić dzisiaj skrzyneczki. Tylko doszedłem do wniosku, że te, e, no, e, że te będą dosyć tańsze od tego, albo od tego. I raz, że Alchemical Chest można skopiować, czyli w magazynie będą Alchemical Chesty. I tak, ale zrobimy, zrobimy dzisiaj właśnie te alchemikale, skrzynki alchemiczne. Eee, niech no ja tam tylko policzę, ile tam mi będzie potrzeba. sześć, dwanaście. Dobra, czyli dwanaście diamentów. dwanaście diamentów, czyli zostaje nam dwadzieścia do wykorzystania na coś tam. I jeszcze tak, co nam tu będzie potrzebne? Skrzyneczki oczywiście. Kobel się przepali, ale w inny sposób. Nie tu. Tutaj mamy. Kobla mamy. Czyli ten rządek już mamy. Żelastwo, żelastwo, żelastwo tutaj. Dobra, żelastwo też już mamy. I jeszcze tylko skrzyneczki, ale chyba drewna nie ma.
A nie, jest coś tu. To szybko robimy. Albo jeszcze nie robimy. Dobra, są. Dobra. No to robimy po dwanaście skrzynek. Okej, dwanaście, dwanaście i tak dalej. Okej, dwanaście skrzynek. Drewno już nam nie będzie potrzebne. I tak, to, to i to. Tego nam już też zostanie po dwadzieścia. Teraz tak. Zielone, to, o, diamenciory. Kamień po bokach, skrzyneczki, żelastwo. I ma. Ale by mi się kuźwa jeszcze... Przydałaby mi się jeszcze jedna. A to dlatego, iż bym już zrobił sobie ten woreczek alchemiczny. Czyli jeszcze jedna skrzyneczka. Okej. Tutaj to, tutaj kamyki, to i po jednej sztuce, ale ja to nawet nie wiem czemu. Fuck, nie ta kolejność. Bo tak to było, no. Dobra. Tu są nam po dziewiętnaście tego czegoś tam. trzynaście skrzyneczek, ale jeszcze tak. Może od razu zrobię, o ile mam. O ile mam wełnę. Aha, dobra. Wełna, wełna, wełna jest wełna, czyli możemy zrobić sobie. Yy, gdzie są? A tu są, dobra. Dlatego trzy. Okej. Jedna sztuka, wełna tutaj. Okej, mamy. Hmm. Mi się wydaje, że to jest trochę większe niż to. No troszkę jest. No, czyli się bardziej opłaca robić alchemiczne skrzynie, jeśli chcemy mieć najwięcej, ale wiadomo, że dajemy nie na każdą wersję Minecrafta jest ekwiwalent exchange.
No. Zależy, na czym gracie. Jeśli nie lubicie ekwiwalenta, to skrzyneczki diamentowe albo też kryształowe, ale bym chyba diamentowe bym polecał, żeby robić, bo bo nie ma zbyt dużej różnicy w miejsc między właśnie szklaną a, a diamentową. Dobra. I jeszcze dzisiaj chciałem zrobić takie coś, czy nie, że rozwalić sobie to, ale coś innego jeszcze do tego. Może jeszcze trochę. A teraz trochę tutaj. No jasne, i będę tak kopał na zmianę. Kamień, dirt. O, dwa kamienie. O, znowu dirt. Dobra. Jeszcze trochę. Chyba tu już powinien się ten magazyn zacząć. Tak. Tak jest, no ba. Magazynek jest. Tylko to będzie. Hmm. Dobra, niech będzie tutaj. Trochę niesymetrycznie będzie, ale trudno się mówi. Eee, I się pewnie zastanowicie, co ja chciałem zrobić. Już wam mówię, ale nie jestem pewien w stu procentach, czy będę miał na to wystarczającą ilość surowców. Eee, chciałem się dzisiaj właśnie zrobić tę taką... No bo wiecie, bo tak to wszystko segregować w tych skrzynkach. Czy jak ktoś chce i lubi, to okej. A na przykład nie lepiej zrobić tak, że dajemy jakieś skrzyneczki i wpierdzielać tutaj byle co, co wam tam zostanie niepotrzebnego, albo chcecie zachować na później. I po prostu gdy tego potrzebujecie, to macie tam takie coś, co po prostu poprosicie, że to chcecie i wam to po prostu przyniesie, że tak powiem. No i właśnie ja akurat nie chcę za bardzo segregować, więc tutaj będę miał po prostu do tego, żeby mi tutaj przynosiło. Ok, żeby to jakoś tutaj wyglądało. Oczywiście jeszcze tamto, ja to już pierdzielę. Więc to tak jak będzie. Ale logistic pipe muszę zrobić. I tutaj będzie jeden R Q S potrzebny i provider. No i dobrze pamiętam.
No fuck. Złoto, złoto, złoto. Czy mi starczy złota? Gdzie jest to pieprzone złoto? A, tu się przypala. Chyba się przypala. No, to złota mi to starczy. Ze spokojem. Ale z kolei... No. Czyli dużo złota. Dużo szkła. I, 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 i kuźwa zapomniałem, jak to się robi. Aha, dobra. Czyli dużo szkła. Czyli znowu trzeba troszkę sobie namnożyć ee, szkła. Użyjemy może... He, co by tu użyć? No już tam nie piszę ile co ma, ile tego M C. Ale dobra, użyjemy sobie tego. Albo nawet nie będzie potrzeba. Nie, wyrąbane. Dobra, mamy tego dużo. Diamenciorki, czyli bardzo dobrze, że tyle diamentów nazbierałem. Nie jest to jakaś gigantyczna liczba, ale zawsze coś. What the fuck. Aha, no i... Ach, znowu się pomyliłem. Teraz tak. Aha, dobra. Patyki, drewno, yy, kamień, yy, żelazo i... No to złoto nawet to stąd wezmę. The fuck, gdzie jest, gdzie jest tamto? A, tu jest. O Jezu! <laughs> Ale się wystraszyłem. Ach, zapomniałem, że już tutaj nie mam mokry Chelsea. Już myślałem, że mi dziś tutaj ogry ten się zespełnił i rozpiernicza mi chatę. Bo mi ten dźwięk spłoszył normalnie. No what the f... Dobra jest. <laughs> Dobra, robimy właśnie to, co trzeba zrobić. No jasny piorun. By to trafiło. Dobra. Fucking. Najpierw kobel. Okej, teraz żelastwo.
I gold. Okej. siedem? The fuck? osiem chcę. O, idealnie. Eee, czyli... Hmm, zapomniałem. Aha, dobra, jeszcze pochodnie. E, nie ma tu gdzieś pochodni? Nie. Dobra. To ja zrobię już więcej tych pochodni, bo na pewno mi się przydadzą. E, rurki, tutaj to, czyli maksymalnie mogę zrobić cztery, co chyba nawet uczynię, raczej nie cztery, tylko no osiem razy cztery, trzydzieści dwa. Na razie więcej mi jest niepotrzebne, tak sądzę. I jeszcze request. Oh fuck. <laughs> Hahaha, normalnie. I, i to właśnie, i czy ja mam, mam jedną sztukę, no zbawienie. Dobra, czyli najpierw z tego będę potrzebował więcej. Czyli to nie jest zbawienie. O dwie sztuki, no świetnie. E, dobra, idziemy spać i idziemy po glowstone. Aha. Po co te pochodnie? Już mi się tutaj już nie są potrzebne. Sądzę, że mam dobrze oświetloną tą całą moją rezydencję. Ale dobra. Odstawię to, co nam jest w tym momencie zbędne. I, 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 i po glowstone. Ajajaj, ale się schował skubaniec. No i szybko zginął. Tak jak szybko się schował, tak szybko zginął. Auć, ale lak, Jezusie. I znowu świetlny Bóg. Bez jej, żeby się coś tam zagnieździło, zagnieździło, to przecież byłaby przesada.
No nie, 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 nie. Pewnie na dole coś. Jakiś spawner albo jaskinia, czort go tam wie. Okej, dobra, pięćdziesiąt cztery na zupełności wystarczy. Więc dopóki to mam, to mogę z tego korzystać. Bo ja tutaj praktycznie nie mam zamiaru niczego dodawać do tej paczki. Najwyżej tylko się zastanawiam nad tym, nad Mystcraftem, czy go aby nie dodać. Ale no ale chyba je, no coś kojarzę, zresztą to Mystcraft jest od dawna, tak więc, ale dobra. Może za chwilę wątek stracę, zresztą to po części już straciłem. Czyli dobra, czyli dwanaście. Tylko czy ja teraz... Hmm. Nie, chyba dwanaście. Czyli no, w zupełności dwanaście to na pewno, ale... No chyba tak. Hmm, czyli znowu muszę zrobić to, co przedtem. Nie można tego jakoś przyspieszyć? To wiem. Nie, nie można. Dobra. Trudno. I tutaj mi są potrzebne dwa tylko. No to zrobię tylko dwa. Ok, teraz żelazo i gold. No i mamy glow, gold giry. Tak więc teraz no idealnie. Jeszcze zrobię, ale pójdę najpierw to położyć. Ajajaj. Zrobię jeszcze jedno. Więcej żelaza.
Silvera, sil-, silvera chyba się nie da. Ale no, więcej żelaza. Bez niej nie, dobra jest. Ale kiepsko żelazem. Muszę zrobić jeden kluczyk, który mi się przyda. No i tak. Kładziemy sobie te o tak. Okej, wszystko połączone. I jeszcze tylko e, stone pipe chyba zrobię. E, stone pipe. Dobra, tak to się robiło. Tak więc biorę to, biorę to. Ok, tyle na pewno wystarczy. Nie mam co do tego wątpliwości. Ok, dobra. Ale zanim to ja to już to postawię. Ok, niech będzie tak. O, wychodź. Dobra. Teraz to teraz tylko połączyć trzeba. Dobra, tutaj połączone. Okej. A, fuck, jak ja stąd wyjdę. Dobra, muszę tutaj zniszczyć. Dobra. Okej. Czyli chodźmy coś tam powrzucamy trochę. To, co tutaj nam zalega w tych skrzynkach. Zacznijmy sobie od tego. Tutaj może to jakoś już zakryjemy. Dobra, pach. Taka dziurka tam jedna, taka nie przeszkadza. Dobra, to idzie tutaj, wszystko won. To też niech idzie. Worek zostaje. Pusty, ale niech zostanie. Fuck, noż by. Zostawiłem tam ten cholerny kluczyk chyba.
Tak jest. Okej. Pach. I mamy. Przywołujemy kilofa, request. I kilof nam za chwilę przyjdzie. No i już go mamy. No i teraz trzeba tylko to wszystko poprzemieszczać tam. Ta szklana skrzyneczka tam tak czy siak zostaje. Okej, będzie nam potrzebny jeden chlebek. Tak więc tak czy siak się to przydaje. I tutaj możemy zmieniać ilość sztuk. Na przykład chcę dwa chlebki. Poproszę. No i są dwa chlebki. Ale dobra. Ta skrzynka już jest nam tutaj niepotrzebna. Okej. Teraz tylko to trzeba wszystko. No, ja sobie zjem przy okazji. Idealnie dwa chlebki. Tamtego trochę zmarnowałem, ale trudno się mówi. Chlebków jest sporo. Już prawie jedna skrzynka już cała zapełniona. Okej. Po tą skrzynkę przyjdę tutaj za momencik. Wiem, że mogłem to zrobić już to całe przekładanie poza nagraniem, ale żeby nie było, że wszystko robię poza. Przecież i tak mało robię poza. A takie zwykłe kopanie i układanie takich klocków to no, to bez sensu w ogóle. Najpierw skrzyneczka. Dobra. Jeszcze troszkę. Może zosta-, a nie, tutaj no, ale nic nie będę zostawiał. Eee, ten klucz niech idzie właśnie do tego wora. A worek niech idzie tu. Nie znik? Jest. Dobra. Tu już zajęte. I już kolejny dzień mija. Ciekawe, który to już jest dzień. Się zastanawiam. Jeszcze tylko raz i to byłoby to wszystko.
Okej. Tak więc skrzyneczka opróżniona. To niech tutaj zostaje. Jak się fajnie okręca. Może zrobimy sobie już wiertło w następnym i pójdziemy jeszcze trochę pokopać. To sobie wezmę. Posegregujemy wszystko. A troszkę miejsca tam jeszcze jest. Dobra, już tam nie ma. To wraca, segregujemy. Tak więc to byłoby na tyle w tym odcinku. Zapraszam oczywiście na kolejne. No a ja się z wami żegnam. Cześć, na razie, pa.